Hey you, can I learn your flavor? It's brand new. Now it's in the papers, all I seem to see. Must be something underneath. Take two. I'm still trying to figure out what makes you hard on the call. I guess it comes from your heart, 'cause when your head's right, you take your time. There's something about the things you
Muszę coś zrobić. Tylko co? Hmm. Już wiem. Napiszę do tej mędy Alex, gdzie ona się znajduje. Cześć, Alex. Jest gdzieś koło ciebie Jeffrey? Och, kto teraz o mnie do, o tej godzinie pisze? Znowu ona? Jest. A co? Odpisała. Ray go szukał, więc dobra, nieważne, papatki. Ledwo mnie zna, a do mnie pisze? Serio? Lol. Dobra, czyli on jest. Hmm, trzeba jakieś fajne fotki zrobić. Dobra, teraz trzeba to Jeffreyowi wysłać. Uff. Oj. Gdzie idziesz? Idę sobie tylko herbatę zrobić. Czekaj na mnie. Kochanie, coś do ciebie przyszło na komórkę. To zobacz, kto to napisał. Dobra. Megan znowu? Co ta pinda od niego chce znowu? Co? Alex, gdzie masz tą cytrynową herbatę? Alex? Może mi pierw wytłumaczysz, co to są te fotki? Jakie fotki? Co? Alex, ale chyba nie uwierzyłaś w to. No właśnie nie wiem, może ty jesteś z tą Megan, a i równocześnie ze mną. Kto wie? Może Ray jest wcale niewinny. Tylko ty może prowokujesz wszystko. Alex, przestań. Ja nie wiem, czemu ona takie coś wysłała. Jesteś dziewczyną moich marzeń i tylko ciebie kocham. Zostaw mnie. Alex! Ta Megan jest wszędzie, więc skąd mogę mieć pewność, że wy nie jesteście z sobą? Czemu mi to zrobiłeś? Alex, proszę cię, przestań. Pytam się, czemu mi to zrobiłeś? Bierz te swoje szmaty i wynoś się. Skoro nie chcesz mnie wysłuchać, to proszę bardzo.
A jeśli chodzi o Megan, to wiedz, że sobie z nią porozmawiam. Nora.
Now I'm slipping through the cracks of your cold embrace. So please, please, could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down, down, let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down.